Kolejny pisowski tropiciel niesprawiedliwości, a także wielkich międzynarodowych spisków masłowych pojawił się na scenie polskiego internetu. Do czasu, kiedy nie było internetu, to ludzie nie wiedzieli, że dany polityk z PiSu jest kretynem. Po prostu myśleli. No dobra, powiem wam szczerze, to co odwalił Tobiasz Bocheński, pan doktor Tobiasz Bocheński, i nie jakiś tam sobie doktor, bo ja mam na przykład kolegę, który jest doktorem z kamienia, z granitu, zrobił doktorat. Mam innego kolegę, który jest doktorem jakiejś tam ekonomii stosowanej, ale doktor Bocheński jest doktorem prawa. Nie jest co prawda doktorem prawa lotniczego, bo w prawie lotniczym to się nie zna w ogóle, ale trafił na ślad afery, gdzie Tusk z Scholzem, z Putinem, z Xi Jinpingiem, a także z Trumpem napadają na Polskę i ograbiają nas, Polaków, ze wszystkich rezerw masłowych, których kiedyś Morawiecki z Błaszczakiem i z Agencją Rezerw utrzymywali na wysokim poziomie. Zobaczcie, jaki międzynarodowy spisek odkrył pan doktor Tobiasz Bocheński. Za Tuska polskie linie lotnicze podają niemieckie masło. Niemieckie masło, biedny poseł doktor Bocheński musiał w biznes klasie, w której lata za nasze podatki. Szczuje na Tuska, na Niemcy. A ja tylko powiem jedną rzecz, że kilka lat temu w polskim locie było podawane rosyjskie masło. Za Morawieckiego Rusy dostarczali nam masło. To nie koniec. Dostarczała nam je Japonia, Chiny, Stany Zjednoczone. To dopiero Tusk doprowadził do tego, że jak Lufthansa leci z Polski do Niemiec, a katarskie linie lotnicze lecą z Warszawy do Kataru, to tam jest polskie masło. A tak naprawdę, panie Tobiaszu Bocheński, zasada jest taka. Jeżeli samolot, nieważne jakiej linii, startuje z lotniska X, na przykład Warszawa, do Nowego Jorku, to catering, w tym masło, dostarcza polska firma. Więc i w Lufthansie, i w Katarze, i w Emiratach, i w Aerofłocie można było znaleźć polskie masło, tak samo jak w locie lecącym z Japonii, z Korei czy z Nowego Jorku znajdziemy masło danego kraju, bo catering dostarcza kraj, z którego startuje dany samolot. Koniec afery masłowej, panie doktorze Masło Bocheński.